O kurde, ale dziwny sen to był. Ale dobra, śniło mi się, że była katastrofa lotnicza i byłem w Trójkącie Bermudzkim, ale na pewno to był sen. Dobra, ubiorę się i może zjem coś. Stare jabłka i spleśniały chleb to nie jest najlepszy rarytas i pomysł. Biorę przynajmniej kapcie. Dobra. Zjem może ciasteczko. Ciasto, które mama mi ugotowała. Dobra, ale dobra, zobaczę, czy jest może moja oferta o pracę. Czy dostałem jednak tą pracę? Aha. Praca, dobra, proszę. Dostaje pan pracę, zawód żeglarz. Jest! Jest! W końcu najlepsza chyba praca pod słońcem. Robert dostaje pracę. Po prostu... No jest. Zobaczę może, czy mój sprzedawca ma jakiś towar na sprzedaż. Myślę, że będzie miał ten miecz mój upragniony, srebrny. Kurde, tu się... O fuj. Dobra, żelazne buciki. Dobra, a za to chciałeś 3, 2, 1 diament. 3 szmaragdy oraz 16 złota. Już muszę je chyba założyć. Na podróż będzie. A drugi kowal? Czy też coś będzie miał? O, coś dobrego. O, dobra, sztabka żelaza. Miecz, no dobra. Dobra, dam mu za to może jeden diament. 10 za to, dobra. Fuh, będę leciał do pracy. O kurde, co jest? Kapitanie, jesteśmy na terenie Trójkąta Bermudzkiego? Tak, i chyba tracę kontrolę nad nim. Zaraz toniemy. Zabój, płyń naprzód.
Kapitanie, chodź szybko! O nie. O kurde, moja głowa. Gdzie ja jestem? Oderwany mój sektor? Co jest? O kurde, jakaś trumna. Boję się do niej zajrzeć, ale dobra. O fuj. Co to jest? List do kapitana. Kapitanie, umieram, proszę pochów mnie, Robert z Łajby. Co? Przecież ja jestem Robert z Łajby. Aj, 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 kurde. Czy naprawdę jestem w tym trójkącie bermudzkim? Oby nie. Aj. Jakaś mała ta wyspa. Nic w skrzyni. Kwiatek. Dobra, dam temu kolesiowi tego kwiatka. Kurde, nie pochowię go, bo przecież może to na kapitana on czeka albo coś. Chociaż jak nie żyje, no to nie czeka za bardzo, ale mi się wydaje. Się bardziej zastanawiał, gdzie jest mój kapitan. Myślę, że popłynę w tamtą stronę. Ale jak? Poszukam czegoś może. Zbuduję... O, może zbuduję tratwę. To jest myśl. W szkole dla młodych żeglarzy zawsze ktoś mi mówił, nie pamiętam już kto nawet, że w takich sytuacjach powinno się budować czy tratwy. No dobra. Spróbuję. Ała, kurde. Nie mam nic. Muszę wykopać to z korzeni. Żeby to się... O. Dobra. Teraz może oskubię te drewno i zrobię z tego deski. Dobra. Jest łódka. Popłynę może w tamtą stronę. O Boże, to będzie chyba długi rejs.
Płynę. Płynę. Dobra, jest, płynę. Uff. Może będzie tu jakaś cywilizacja. Co to jest? O kurde, za szybko. Aj. Zepsułem. Jeszcze mnie ręka boli. Kurde, co jest? Dziwne, to miejsce mi się nie podoba. I to bardzo. Ech. Oj, kurde, zdążyłem. Dobra, kurde, jakaś jaskinia. Ała. Boję się tam do niej wchodzić. Nie wejdę tam. Nie ma bata, żebym mógł tam wejść. Dobra, tu jest wykop. Muszę znaleźć jakąś cywilizację albo coś. Chociaż w Trójkącie Bermudzkim ciężko o cywilizację. Kurde, bym spadł tam. Ja cię kręcę, no. Nie mówcie mi, że jestem w tym Trójkącie Bermudzkim. Do kogo ja gadam w ogóle? Nie, to niemożliwe. Może na wyspę jakąś trafiłem albo coś. Rozbiliśmy się, chociaż drganie przy rozbiciu? Czy ja wiem? Muszę coś zjeść. Dobra, tego grzyba zjem. O w mordę. Fuj. Zaraz zeżygam. O, co to? Co to? O. Fuj. O kurde, ale słabo mi się robi. Oj, dobra, muszę wytrzymać. Muszę wytrzymać. Muszę wytrzymać, muszę się zabić. Chyba. O ja, ale niedobrze mi. O fuj, ten grzyb mi zaszkodził. Muszę, kurde.
Duszę się.